Witam, elo, cześć, siemankę, nazywam się JustMrMatthew, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym odcinku z gry Tomb Raider 1. Oczywiście znajdujemy się, moi mili, w cysternie. W cysternie się znajdujemy, tutaj szczura zabiliśmy. Co tu jeszcze jest? Słyszę, że jakiś drugi popierdziela. Czy on tutaj? Tutaj, tutaj jesteś gnido, tutaj jesteś gnido, bardzo dobrze. Umarł szybko. Tutaj słyszę drugiego, że biegnie. I teraz tak, moi mili, ja muszę... Ja nie wiem, co ja muszę. Tu są drzwi, ale jedyna droga prowadzi mnie tutaj, bo do drzwi klucza nie mam. Ja się chyba tylko zębatkami zresztą otwiera, znaczy zębatkami, dźwigniami. No ale to dźwignie to na zębatki chodzą. Albo redstone w Minecrafcie. <laughs> Do góry, Lara, do góry. Dobra. No skacz. Brawo ty. Brawo ja, jak mi to pięknie wyszło. Dobra. I gitara. Mamy dźwignię, która nie wiem tak naprawdę co mi otworzy. Aha, to mi właśnie otworzy. Good, good Mialina. Fajna dziewczyna. Gitara, gitara. Stąd się chyba nie zabijesz, nie? Nie zabijesz się, bardzo dobrze. Potem będziemy musieli wpłynąć do wody, bo tutaj się chyba nie otworzyło nic dokładnie. Także bierzemy sobie serducho, klucz serducho, jak widzieliście. Ja pierdzielę, jak ma kant, to ona się nie domyśli, że ma wejść. Co za człowiek. Co za człowiek, Lara, z ciebie. O, ile tu mamy wolnych slotów. Patrzcie, 16. Widzieliście? Na 12 sobie zapiszę. Na 12 sobie zapiszę. Czekajcie, jest tu coś wrogiego? Chyba nie ma. Kurde, jest! Pewnie, że jest. Chyba źle popłynąłem, moi mili, tak, bo... O ja pierdzielę, drugi.
Drugi, ja pierdzielę. Dobra, dobra, chyba dobrze jednak popłynąłem. Wychodź tu, wychodź tu, bo cię coś dupę wyzłoci. Tylko teraz którędy? Tylko teraz którędy, bo ja nie wiem, którędy ja wyszedłem. Muszę się dostać do góry jakoś. Ała. Sorry, Lara. Dostałaś w łepetynę, wiem. Chyba muszę się do góry jakoś dostać. Schowaj to, co ty strzelasz znów? Ja pierdzielę, jaka żądna kobieta zabijania. <laughs> Chyba nie w ten sposób. O, już chciał ją ugryźć, już chciał ją ugryźć. Widziałem to. Jak chciał jej tyłek wyzłocić. Jak ja się... A, już wiem. Tędy się dostawałam na górę. Tylko to i tak nie tutaj chcę iść, także... Także nie bardzo to ogarniam. Zrobię cięcie i może wrócę, jak coś znajdę, moi mili. Jestem, moi mili, po cięciu. Ja chyba mam iść tutaj, z tego co mi się wydaje, czyli to byliśmy tutaj na początku i to jest tutaj, gdzie ta zapadnia była. Znaczy zapadnia, <laughs> czego ja mówię zapadnia cały czas? O tutaj, gdzie był Pierre DuPont i tutaj była ta dźwignia i my właśnie musimy ją uruchomić. Tylko kurde. O, i teraz wszystko się wypełni i zaleje wodą. Szkoda, że nie wybiłem wcześniej tych krokodyli, bo teraz by mi się to, powiem wam szczerze, przydało. I to naprawdę by mi się teraz to przydało. Ze względu na to, że ja będę tu pływał, widzieliście? Tu gdzieś jeden skurczysyn był. O, tam jest. Jeden i drugi, dokładnie. To te dwa, które wcześniej minąłem. Giniesz? Ty nie giniesz, kurde.
No chodź tu do mnie, ty dupku. I giń, i giń. Umarł. Dobra, ja sobie grę zapiszę, moi mili. I idziemy pływać. Save game. I teraz tak, to gdzieś, gdzie ja chcę wpłynąć, jest tutaj. O, dokładnie to. Tu, prawo. I teraz chyba do góry. Ja jeszcze nie do góry. Kurde, tlen mi się kończy. No może nie tak szybko, ale ja panikuję zawsze. I teraz tak, tutaj mamy szczura, moi mili. Tutaj mamy szczura numer 2, moi mili. Złapiesz się tego, czy kurde, ja mam cię namawiać, żebyś ty się tego złapała? Ty, ja pierdzielę, co to za baba? Może tutaj chcesz? Może tu, bo masz murek do podparcia, ty wygodna babo. Bierzemy sobie naboje. Bierzemy sobie medipaka. Ja już jestem gdzieś w połowie tego poziomu. Także ten poziom mi idzie bardzo, naprawdę bardzo szybko. <laughs> Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Lara, płyń, kurde. Tego szukałem też przy okazji. No dobra, to zaraz. Albo nie, to teraz. Nie będziesz mi gra mówiła, kiedy mam co robić. O! I na dole, moi mili. Lol? Co ona odpierdziela? Za słaba jest? Lol? Nie wiem, co to jest, ale to jest animacja ewidentnie zbagowana. Kurde, gdzie to było? Dobra, idę do góry, bo ją zaraz utopię. Cholera. Lara, no. Dobra, wpływaj, idź do góry. Może jednak zrobimy sobie od razu, weźmiemy sobie, znaczy to. Medipack zawsze mi się przyda i przy okazji sobie zapiszę w razie, gdybym ją utopił. Myślę, że to będzie dość rozsądne, znając mój gameplay w tą grę. Tylko teraz tak, gdzie? To może, wiecie co? Do góry, do góry, Lara. Tutaj chyba.
Drugie mi się otworzyły, tak, tutaj. I tutaj teraz będzie gdzieś jeszcze jedna dziurka. Jedna dziurka, jak to brzmi. Ta była po prawej. Chociaż teraz to już nie wiem, w którą ja wpływałem. Ale wiem, że tu jeszcze będzie jedno ten. O, to chyba to. Tak, nawet słyszycie zagadkę, to już jest sekret. Nie wiem, czy tam do dołu miałam popłynąć, czy mam pływać tędy. <laughs> Dobra, <clears throat> wypłynąłam dookoła. Czyli miałam jednak w dół popłynąć. To pielarę, kurde. Bierz te naboje. Wzięłaś? Wzięłaś. No jak wzięłaś, to wypływamy, Lara, no kurde, no. Utopić się chcesz? Uff. Aż się przestraszyłem. Tylko mi się wydaje, że tu gdzieś powinno być jeszcze wpłynięcie numer 2. Dobra, moi mili, wchodzimy sobie do drzwi. I teraz tak, otwieramy tutaj escape, oczywiście kluczyk, tylko teraz nie pamiętam, silver czy rusty? Rusty, dokładnie. I będziemy dalej pływać, także oczywiście tradycyjnie ja może sobie zapiszę grę, żeby nie zabić w razie czego <laughs> Lary. Save game i wskakujemy do wody. O, patrzcie, jakie dziwne, kurde. Jak jest woda, to kły na nią nie działają. Kły, znaczy te kolce, nie wiecie, o co mi chodzi. Tutaj mamy medipack. Weźmiesz go, Lara? Ale ja wątpię, że tu przepłynęliśmy tylko... O, właśnie. Wiedziałem, że nie przepłynęliśmy to tylko po medipacka. Już? Gitara? Gitara. Dobra, teraz powinny... Wiesz co, Lara, wypłyń, bo ja tak nie mogę się skupiać. <gasps> O, cholera. Lara, uciekaj. Uciekaj, Lara. Uciekaj, Lara. Uciekaj. Łap się. Co ty tu, gnido, robisz? Skąd ty się tu wzięłaś? Dwóch was było. Gdzie on? Cholera. Cholera. Lara. Altem się pływa, nie kontrolem. Kurde. Zgredziu, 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 Matthew. Jak ty tam się nazywasz? Zabij go, zabij go, no zabij go. Uff. Zabiłaś go, bardzo dobrze. Ja szukam teraz, moi mili, góry z srebrnymi drzwiami.
Gdzie to może być? Lara. Ty mi powiedz. Tutaj chyba. Tak, to jest chyba te drzwi są. Wpłyniesz tu, czy nie wpłyniesz tu? Kurde, jaka tempa dzida z niej. No złap się. Nie złapiesz się? Złap się, no. Tak, tego, moi mili, szukałem. I teraz tak, jak myślicie, że idziemy do tych drzwi, to się mylicie. <laughs> Lecimy sobie do... Tutaj. Pchaj, pchaj, pchaj ten kamyk. Pchaj ten kamyk. Dobra jesteś w tym, co robisz. Tu chyba będą tylko znajdźki jakieś. Tylko czekaj to. Tutaj muszę wskoczyć? O, ale jestem parkurowcem. Wyćwiczyłem się. Dobra, tutaj mamy naboje do chyba Uzi, którego nie mogę znaleźć. Tutaj mamy naboje do Uzi, którego nie mogę znaleźć. Tam mamy Medipack, których znajduję natomiast ostatnio bardzo dużo. I właśnie tego sobie pochłonę zaraz. Tylko poczekajcie, wyciągnę bronię, bo przy wyciąganiu broni widzicie, ile mamy życia. Ale to zaraz. Bo wiem, że jak otworzę te drzwi, to tutaj będzie kupa lwów i tak dalej. No tak czy siak ten poziom jest może nie tak bardzo trudny, jak powiedziałem, ale jakoś mi się zawsze wydawał uciążliwy z tego, co mówię, widziałem na filmach, bo ja w... Wow, straciłaś nabój, ty głupia babo. Z tego, co widziałam na filmach, chociaż był niezapominajki, tak? Silver Key. To chyba nie ten? Gold Key? O kurde. Czyżbym nie miał jeszcze jednego klucza? What the hell? A może ona ma schować...
No.
No? Yes! Kurde, ma broń w ręku, to nie może kluczem otwierać. Aż się przeraziłem, że znów będę pływał i rozwiązywał jakieś durne zagadki. Ty babo chora na głowę. Straszysz człowieka, co jak człowiek ma kurde chore serce, zawału przez ciebie dostanę. Boże. No, zaraz mi powiesz przy tym. Yes, powinnaś mi teraz powiedzieć, Jezu, jakie trójkątne cycki. <laughs> Taki rampa dla deskorolek. Dziwne, że tu nic nie ma.
Aż dziwne. O, tam za to złoty klucz pewnie trzeba schować. I wtedy powie yes! Ale nie, ona nie pochwali pana. Kurde. Pan jej daje jeść, pan jej daje nowe życie, pan w nią... Ty, goryl! Spierdzielaj mi, bo psujesz mi moje plany. Pan jej daje nowe życie, pan w nią gra, a ona co? Taka niezadowolona jest. Psi! Czy ja mogę teraz... <laughs> Widzieliście to? To było niecelowe. Chciałem zawisnąć po to, żeby... Wow, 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 wow. To było... Chciałem zawisnąć, żeby nie spadać z wysokości, bo myślałam, że może się połamie, nie? To wygląda jak jakaś sala pułapek. Lol. Small Medipack. F5. Save game. Może te bronie na razie schowam. Czuję, że jak uruchomię to, to kurde wyjdzie mi tu kupa gnit. Nie tak, Lara, tylko tak. Wiedziałem od razu. Jakaś kurde Alena gladiatorów. Jakaś Alena gladiatorów. No spadówa kurde ty tempa dzido. Chodź tutaj. Więcej was matka nie miała? 3? Bez kitu. To jest przegięcie. To jest srogie przegięcie. Ech. Dramat. Dramat. Tam chyba nie wskoczę. Chociaż wyczuwam, że tam coś jest tak naprawdę. No ale nie ma bata, żebym tam skoczył. Dlaczego ona skoczyła? A, bo miałam wciśnięty ten. Alt. <laughs> Kolejna dźwignia. Czyżby mi się tu coś miało pojawić? Takie zagadki to ja lubię, a nie kurde szukania. To mi się podoba. A nie kurde...
Czy ja się właśnie zamknąłem? Lol. O, patrz ta. Mamy charakterystyczną... No kurde, Lara. Charakterystyczny pierścionek do łapania. <laughs> Do łapania tego. Tylko ciekawe, czy tam będzie wejście. Czy tym mogę się na górę przedostać? Podejrzewam, że jedno i drugie. Nie wiem, dlaczego mam takie przeczucie kobiece. Nie. Tędy muszę iść. F5. Save, save. <laughs> Nie, byłem pewny, że zaraz wpadnę na jakieś kolce i się zabiję. Byłem tego pewny. Szybko ukończyłem, powiem wam, że ten poziom cistern, bo 38, 38. O, też fajny czas. Sekrety nawet 3 na 3 znalazłem. Podniosłem 22 itemki i 29 osób zabiłem. Osób, zwierząt raczej, bo DuPont żyje cały czas. No, jestem z siebie dumny, gdzie poziom poprzedni to był 2 razy dłużej, godzina chyba 15 czy coś takiego. Dwa odcinki mi to zajęło. Ja się będę z wami na ten moment żegnał, moi mili. Zapraszam was już do następnego poziomu w następnym odcinku. Zachęcam was do zostawienia łapy w górę, ale tylko jeśli oczywiście wam się odcineczek podobał, bo nikogo nie zmuszam. Wbijajcie na fanpage, który myślę jakby tu rozkręcić, żeby nie wrzucać tam tylko postów dotyczących właśnie gier czy przyszłych postów. No i komentujcie odcinki z Lary, żebym wiedział, co robię nie tak, jak mogę sobie tą grę ułatwić. Ja się mówię, żegnam z wami, miłego dnia, miłej nocy, do zobaczenia, <clears throat> cześć!
I speak down to you, all the gears that unwind are betraying your kind. Now I'm haunting you, but I measured it all.